Siema, z tej strony Tylko Basket i dzisiaj przedstawię Wam w mojej opinii pięć najlepszych butów do koszykówki. Oczywiście miejcie to na uwadze, że wszystkie buty pojawiające się w tym zestawieniu są w mojej opinii najlepsze w dniu nagrywania tego filmu. Za kilka tygodni mają wyjść kolejne pary butów, więc to zestawienie może się zmienić. I chciałbym tu jeszcze dodać, że ze wszystkimi butami, które pojawią się w tym filmie, miałem do czynienia, bo nie chcę polecać czegoś, czego nawet nie miałem w rękach, dlatego nie pojawią się tu niestety Hardeny trójki lub Kary piątki. A, a, ale jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym Was poinformować, że mam Instagrama, więc jeśli macie, to możecie mnie zaobserwować, mi będzie bardzo miło. Czasami na story wrzucam bardzo ciekawe rzeczy, więc myślę, że warto, ale nie przedłużając już, zaczynajmy odcinek. Ok, z piątą pozycją mogą pojawić się pewne kontrowersje, bo znajdują się na niej Kyrie Flytrap. Buty za niecałe dwieście sześćdziesiąt złotych i teraz możecie powiedzieć, no okej, dwieście sześćdziesiąt złotych, to co to w ogóle robi na liście pięciu najlepszych butów? Ano to, że w mojej opinii te buty mają najlepszy stosunek ceny do jakości. Słuchajcie, za dwieście sześćdziesiąt złotych dostajecie naprawdę bardzo dobry suport kostki, świetną trakcję i przeciętną amortyzację. Jedyne wady, które można w nich znaleźć, no to fakt, że znajduje się tam tylko jedna poduszka Zoom i jest ona całkiem uboga oraz średnia wygoda, aczkolwiek za dwieście sześćdziesiąt złotych na rynku nie ma żadnego sensu szukać czegoś lepszego. Buty według mnie prezentują się naprawdę świetnie, szczególnie ta kolorystyka, którą e, miałem możliwość testować, więc myślę, że jeżeli masz budżet około dwieście pięćdziesiąt złotych, to te buty w stu procentach powinny Cię zadowolić. Na czwartej lokacie usytuowały się, no właśnie, no i tu miałem pewien problem, bo w grę wchodziły dwie pary, Hyperdunki dziesięć oraz P G dwa dwa i pół. Aczkolwiek w mojej opinii delikatnie wygrywają Hyperdunki dziesięć, a oto dlaczego. Z jednej strony mamy P G dwa, które charakteryzują się bardzo dobrą przednią poduszką Zoom oraz genialną wygodą. Z drugiej zaś mamy Hyperdunki, które możemy wybrać w dwóch wersjach, niskich i wysokich. Hyperdunki posiadają naprawdę genialną wygodę, do tego dołóżmy naprawdę bardzo dobrą trakcję oraz świetną ochronę kostki. Wiadomo, buty nie obyły się bez wad, bo mamy tutaj przeciętne poduszki Nike Zoom Air oraz bardzo słabą cyrkulację powietrza. Hyperdunki są też o tyle fajniejsze, że może je wybrać zawodnik grający pod koszem albo na obwodzie. Tu mogę dopowiedzieć jeszcze jedną rzecz, że prawdopodobnie P G trójki, które wyjdą na dniach, zdeklasują Hyperdunki dziesięć, aczkolwiek no jeszcze ich nie ma, więc tak wygląda miejsce czwarte. Na trzecią pozycję wybrałem Lebrony szesnastki, które względem piętnastek przeszły delikatną ewolucję, no może nie designową, aczkolwiek w kwestii doznań gry oraz wygody. Buty charakteryzują się doskonałym przepływem powietrza oraz bardzo dobrą amortyzacją. Jak sami pewnie wiecie, LeBron James nie należy do tych graczy, którzy bazują na crossoverach czy bardzo częstej grze po obwodzie. Dlatego przyczepność w tych butach nie jest najlepsza na rynku, ale na pewno jest porządna. Jedyne wady, które występują w tym bucie, no to przede wszystkim to, że but jest wykonany z Flyknitu, który po czasie będzie się przedzierał. Niestety nie ma wzmacnianych sfer, na przykład zgrzewanym tworzywem sztucznym. No i ten typ cholewki również przyczynia się do tego, że ochrona kostki nie jest najlepsza.
A ubieranie tych butów często może przysporzyć dużo problemu. Buty polecałbym oczywiście graczom, którzy grają raczej przy koszu, potrzebują naprawdę porządnej amortyzacji, bo nie wiem, czy wiecie, ale w tych butach znajdują się aż trzy poduszki Nike Air, co oczywiście sprawdza się genialnie w przypadku zawodników z większymi gabarytami. No i dochodzimy do drugiego miejsca, na którym godnie zasiadają Kyrie piątki. Buty mogące pochwalić się najlepszą trakcją na rynku. Jeśli oglądaliście mój film o Kyrie piątkach, to pewnie wiecie, że pomimo genialnej trakcji, Kyrie piątki również charakteryzują się genialną przednią poduszką Nike Zoom Air, która jest wręcz wyśmienita. Dlaczego? Dlatego, ponieważ zrobiona jest trochę w inny sposób oraz jest dużo szersza niż pozostałe, co przekłada się oczywiście na genialną amortyzację oraz y, naprawdę miłe odczucia z gry. Jedynymi wadami, które chyba posiadają te buty, to naprawdę bardzo słaba przewiewność powietrza oraz fakt, że nie należą one do najmniejszych. Dzięki swoim właściwościom Kyrie zdecydowanie polecałbym zawodnikom, którzy grają na rozegraniu albo na obwodzie. No i dochodzimy do pierwszego miejsca w moim zestawieniu, na którym usytuowały się K D jedenaście. Buty, które mogą pochwalić się najlepszą amortyzacją na rynku, genialną wygodą, bardzo dobrą cyrkulacją powietrza oraz naprawdę bardzo miłym feelingiem z gry. Buty posiadają jedną bryłę, która wykonana jest z Flykitu. Oczywiście zakładam, że bardzo dobrze znacie ten materiał. Jeśli nie, to charakteryzuje się on tym, że jest po pierwsze bardzo wygodny, po drugie mega rozciągliwy, po trzecie bardzo dobrze przepuszcza powietrze. Te wszystkie trzy czynniki sprawiają, że w K D jedenaście gra się naprawdę wyśmienicie. Te buty są lekkie, przewiewne, miłe, nie ma problemu z wkładaniem ich. No i fakt, że posiadają one jednolitą bryłę, a sznurówki trzymane są systemem Flywire, przekłada się na to, że grając w nich możecie się czuć naprawdę bardzo bezpiecznie. Jedynym mankamentem, które posiadają K D jedenaście, jest niestety przeciętna trakcja.
Przeciętna.
Przeciętna trakcja, dlatego jeśli nie jesteście rozgrywającym oraz wasza gra nie bazuje na dużej ilości crossoverów, a jesteście bardziej wysokim rzucającym, gracie właśnie na dwójce, trójce, czwórce, to myślę, że K D jedenaście będą dla was idealne. Dzięki za obejrzenie tego materiału, jeśli wam się spodobał, nie zapomnijcie ocenić tego filmu, mi to bardzo pomaga dotrzeć do nowych widzów i oczywiście nie zapomnijcie o moim Instagramie, tutaj się wyświetla nazwa, będzie mi bardzo miło, jak mnie zaobserwujecie, a tymczasem ja się z wami żegnam, do następnego i siema!